Nie, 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 nie. Hej, cześć, z tej strony Xen. Witam was w kolejnym odcinku z gry Bonetale. No i sobie tutaj kontynuujemy naszą przygodę. Dzięki wielkie w ogóle za masę komentarzy, jak tutaj grać i tak dalej. To naprawdę pomocne. Tylko mam jedną małą uwagę, zanim zaczniemy. Nie piszcie mi komentarzy, których mówicie, że mam coś obejrzeć u innego youtubera. Właśnie taka frajda jest tutaj, jeśli sam wszystko poznaję, a nie po prostu robię to tylko dlatego, żeby, nie wiem, jakoś przejść po prostu to. Tak się nie bawimy. Ja chcę wszystko sam. Dobra, no, <laughs> a propos sam. Ogólnie tutaj pokazaliście mi, że jest fajny sposób na to, żeby zadać gigantyczne obrażenia. Tutaj tej Frisk. To jest właśnie tak stawiać pułapkę na dole jakoś. Więc tutaj sobie ją odrzucimy. W ogóle na spacji mówiliście, że mam unik, więc mi to się bardzo podoba. O, i tutaj ciach. Sobie odrzucimy ciebie. Gas Blaster. I ona tu musi jakoś podejść dziwnie. O, tylko nie wyszło to, niestety. <laughs> No, kurde. <laughs> Ciężko naprawdę się gra. Takie dziwne sterowanie jest, ale jeśli ogarnę jedno, to chyba będzie git. Muszę zobaczyć, jak działa. A i ogólnie ten bad time jest też niby dobry bardzo. Więc sobie odrzucimy. Na przykład użyjemy tego bad time'a. Pyk, o. I teraz ona tutaj jest. O, właśnie. No, skacze sobie. <laughs> Dobra. Ty, dobry jest ten bad time, naprawdę. No dobra. Teraz ja jestem zmęczony, muszę stać w miejscu. O. Pyk. Spadówa. Ciach. Jest git? O, i pięknie. Kurczę, naprawdę, dzięki wielkie za komentarze tutaj, że ten bad time w sumie zmienia skille tak jakby. I widzicie, i teraz nie odrzuciłem jej, tylko zmieniłem jej grawitację. I ona po prostu musiała stać tak jakby po lewej. Zarąbiste to jest. Nie sądziłem, że tutaj tak rozbudowana jest ta gra i te wszystkie skille. Dobra, wbijamy szósty poziom. A ja muszę wbić siódmy? O nie. No dobra. A, bo tu jest wbiłem, dobra. Trzeci level teraz, tak? Czy... Chyba tak. Dobra. Dojeżdżamy cię. Pyk. Dawaj bad time'a. Pyk.
Ciach. Co? A ona, bo co, bo ja zapomniałem, że może skakać przecież. <laughs> Jak ciul podszedłem. <laughs> No ja bym nie był dobrym Sansem. Trzeba mam nazwę na odcinek. Najgorszy Sans, jaki istnieje. <laughs> No gdzie ona jest? O, tutaj jest, dobra. Jest git, na razie. O, uleczyła się. Weźmy sobie HP, uleczmy. A nie, nie mogę. Dobra, bo ja zaraz zginę tutaj. Nie, pomocy! <laughs> Ja zapominam cały czas, że jeśli użyję Bad Time'a i tej grawitacji, to ja cały czas tracę. Cały czas tracę tą energię. I ona musi się wykończyć tak jakby. Dobra, pyk, pyk. Bad time, pyk, pyk. Teraz sobie tutaj ustawimy pułapeczki. Niech sobie tutaj będzie. Tu wypuścimy trochę. O! Musimy zaplanować dobrze to. Wypuszczamy masę, żeby szybciej energia spadła. No i czekamy na nią. Musi tu przyjść do nas. O! Kurde, no nie umiem. <laughs> Ciężkie to jest, naprawdę. <laughs> Chamstwo, naprawdę chamstwo. To jest medium. Ja jestem ciekaw, co jest na hardzie, naprawdę. Ale spokojnie. Uda się wszystko. Pyk, pyk. Tutaj. Tutaj. Tutaj, pyk. A nie mogę naraz kilku. Dobra. Myślałem, że mogę naraz kilka gazblasterów walnąć, ale jednak nie. A co się stanie, jak przytrzymam go? A, to jest po prostu w czasie rozłożone. Ale mi energia wskoczyła, dobra. Gnoju, chodź tu. O, o, no. No, na dół, na dół. Dobrze. Paduwa. Dostał. Pięknie, jest pięknie na razie. Pyk. Oj, chyba to będzie źle. No, coś czuję, że będzie źle. Energia szybko. Ale ona się respi. Co ona tyle HP ma?
Nie podoba mi się to. Frisk. Kara spadła. <laughs> Ale ona się musi wkurzać. Dobra. Sansik, proszę cię. Zrób coś z tym. Jest git. Energia. Grawitacja zmieniamy. Dobra. Trzeba pułapeczki porozstawiać, kurdi. Nie wiem, jak można anulować ten efekt, no ale cóż. <laughs> Biedny. Sansik zmęczony. Jezu! Sans! Uciekaj! Ale jestem słaby w tą grę, Boże. Jak ja widzę, jak inni kokszą w to, to to jest, nie wiem. Ciach. Aha. No, także widzicie. Taki dobry jestem. <laughs> Nie, no jeszcze raz, dobra. Najpierw grawitacja na nią. Pyk. Wypuszczamy tutaj jakieś te, okej. Pyk. Pyk. Dobra. Teraz sobie idziemy szybko. Bo zaraz nam energia się skończy. Dobra. Ale dużo HP straciła. O to chodziło, o to chodziło. Proszę, proszę, proszę. Dobra. Jest git. O. <laughs> Co to za... A ja mogę daszować i tak to mocno dość. Okej, ja zapominam cały czas o daszach. Giń, proszę cię. Pyk, nie ma. Ale dasze zrobiłem. <laughs> Nie mogę, nie mogę. Aż tak było dobrze. No nic. Jeszcze raz. Pyk. Pyk. Powiedzcie mi, co to było? Podwójny skok jakiś? Od kiedy? <laughs> Wyskoczyła jakoś podwójnie. Fajnie. Dobra. Giń tam, kurde, pajacu, no.
Ale tam dostaję, ale tam dostaję, dobra. Pułapencja. Jak najdalej. O! Ładujemy się. Pyk. Szybko, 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 pyk. Dobra. Pyk. Pułapeczki. Pyk. Tu jakoś wypuścimy. Żeby uniknęła. O, dobrze. <laughs> I do końca mapy. Co? Cały HP. Nie, to już jest scam. Scam, totalny scam. Uciekaj mi stąd. Nie, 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 nie. Padaj. Gnoj jeden. O. Było blisko. Proszę, proszę. To już jest końcowa. Zobaczcie, ile ona ma HP. Nie! Nie, no! 1 HP, 1 HP. Czemu ona nie wchodzi w te pułapki do cholery, no? Kurde, no. Dobra, tryhardzik jakiś musi wejść. Widzę. Dobra, czas uciekać. Tu sobie walniemy tak. Ten Gas Blaster jest totalnie useless, nie wiem, po co go używać w sumie. Dobra, ładujemy energię. Jest git. Giń. <laughs> Co ja robię w sumie? Dobra, trzeba to zaplanować. Tutaj sobie pułapeczkę walniemy. Tutaj sobie pułapeczkę walniemy. Tu do góry jakąś. Tu przedłużymy. Żeby tam jakoś dostawała. No nie. No i czekamy. Dawaj, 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 dawaj. O, jest. Jest git. No dawaj. Taki cwaniak jesteś? Pyk.
<laughs> Nie ma. Pyk. Dobra, naładuj. Fajnie. Znowu pełne HP ma. Dobra, ładujmy się troszkę. Pyk. Bad time, kurde, gnoju. O nie, o nie, nie, nie. Energia mi się kończy, energia mi się kończy. Dobra, stoimy. No jest ciężko, jest ciężko, ale ciekawie już jest. Pyk. Pyk. Ale to musi Frisk unikać. Okej, dobra. Bad time. Wypuszczamy tutaj, bo chyba z tego co wiem, to tak... O, teraz będzie dostawać, bo ona stoi w miejscu jakby. O, widzicie? No, jest git. Nie mogę gaz... Jest! W końcu! Po prostu nie mogłem Gast Blastera używać. Bo jeśli go używam, to ona unika. A tak to stoi po prostu. Więc łatwiutko. You earned 60 XP. Ty, to jest dużo chyba, nie? Ja mogę Frisk chyba odblokować. Toriel skill unlocked. Green bedtime unlock. Okej. To mnie cieszy, że dużo rzeczy odblokowuję. Coś się gierka zbugowała chyba, nie? <laughs> No, w końcu. Sprawdźmy sobie, co odblokowaliśmy. Czemu mam 70 expa? Przecież wygrałem i powinienem mieć 60 expa. Coś mnie tu chyba ktoś w jajo zrobił. Coś mi się wydaje, że ktoś mnie tutaj... Multiplayer tu jest. O! Może kiedyś z kimś zagram, zobaczymy. Nie, czuję się zrobiony w jajo. Naprawdę. Dobra, próbujemy jeszcze raz. I pyk, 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 pyk. Zobaczcie, ile HP jej tam schodzi. Ile wlezie, ile wlezie. Wszystko po prostu wchodzimy w nią. Dobra, tu pułapeczka jedna, bo już mi się powoli kończy życie. Jeszcze wypuścimy. O, i gitara. Ładujemy sobie. A nie, nie ładujemy jeszcze, dobra. No to więcej kości. Teraz ładujemy. Szybko. Pięknie. I znowu. I to mi sprawiało taki problem? Serio? Zobaczcie, co ja teraz robię.
<laughs> Żałosne. To jest Frisk. <laughs> Ja po prostu klikam zetkę. To jest <laughs> chyba najłatwiejszy sposób, żeby ją walnąć teraz. No i co? Friskunia. Nie ma tak łatwo. Ja tu chyba 5 razy zginąłem, nie? Teraz zrobiłem to bez jakiejkolwiek straty. O, i znowu coś się dziwnie. O co tu chodzi? Teraz mam shop? Mam te... No i teraz jest 130 expa, dobra. Kup coiny. 100... Kurde, 275 potrzebuję. Nie, no to trzeba iść dalej. To trzeba iść dalej. O, level 7. Hard. Pokonaj Frisk. Frisk unika ataków, szybko się porusza i używa przedmiotów, żeby się healować. I Frisk może także co? Co jest? <laughs> Ale muza! Ogień, wszystko, dobrze. Level complete. A. Ale kurde. Podobało mi się naprawdę. Dobra. Pierwsze co? O, już zrąbałem. Ale czemu ona ma jeden tylko? Oj, ona chyba dobrze unika. Oj, ona chyba dobrze unika. Z tego co widzę. Co nie? Dobra, puścimy tu, puścimy tu i pyk. No nie, no nie mam co gazblasterem w ogóle. Nie mam podejścia. Nie mam podejścia w ogóle. A, ładuj się. Ale ona szybko się porusza, Boże. Dobra. Tu pułapeczki lecą. Powiedzcie mi, jak ona skacze? Skąd ona ma double jumpa? Skąd ona ma double jumpa? Ja nie rozumiem tego. Podchodzę i ona nagle double jumpa robi. Czy tego w Undertale'u nie było? Kto to wymyślił? Aha. Pomyliłem. <laughs> Zrobiłem Gazblastera. <laughs> Nie no. Dobra, pomijamy to. Pyk. Pyk. A, czyli większy jest ten. Dobra, dostajesz tutaj na łeb. Już mi to się średnio podoba.
Okej. Stoimy w miejscu. Pyk. Nie. Pyk. Pyk. Aha, jak jestem zmęczony, nie mogę unikać. Zapomniałem. <laughs> O Boże. Nie, no to trzeba naumieć się. Znać strategię i tak dalej. Możecie w sumie w komentarzach mi napisać, jakie są najlepsze strategie tutaj na nią. Bo na razie widzę to po prostu walisz tutaj, o, pełno kości. W jedno miejsce, o, widzicie? Patrzcie, ile to HP schodzi. To jest totalne oro. I to jest po prostu stanie w miejscu. Ale nie chcę stać w miejscu, po prostu chcę zrobić coś, no coś fajnego. Dobra, naładujmy to. No i w sumie na tym polega to, że idę w jedno miejsce. W sumie może jak odblokuję nowe postacie, to tak będzie lepiej. Teraz sobie naładuję. O, pyk. I pięknie. Ciach. Jeszcze sobie naładujmy trochę. Tak na fulla. Pyk. No i lecimy. Na maksa. Będzie? No i patrzcie, patrzcie, jak jej schodzi. No coś pięknego. Weźmy tutaj sobie pułapeczki. Żeby nie było. Pyk, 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 pyk. Teraz zginie, czy nie? O, no i... Co się dzieje? <gasps> Co jest? Ale muzyka. Muzyka z tego, jak zabijesz wszystkich. Co jest? Czemu ona może się poruszać tak? Nie podoba mi się to. Nie podoba mi się to! Co to jest do cholery? Czemu ona w ogóle jakoś tak porusza się dziwnie? Ty. Ale schiza. Nie, schizę mam totalną teraz. Jest, dobrze. O, w karę się zamieniła. Ja. You earned 100 expa. Zarąbiście. No i taką ilością expa już można działać. Więc odblokujemy tą frisk naszą. Tak, dostaliśmy expa. Bo ostatnio... A ty co? Konfoda mi foda. Czemu to są różni... <laughs> Raz... A, i nie dostaliśmy expa. Widzicie? Możecie mi napisać w komentarzu, o co chodzi. Czemu ja czasem nie dostaję expa?
I co, pewnie jeszcze nie przeszedłem poziomu, tak? O, widzicie, nie zaliczyło mi. A nie, zaliczyło, ale nie dostałem expa jakby. Ale fajna jest ta koks muzyka, kurde. Olo. <laughs> Dobra, jeszcze raz sobie spróbujmy. Nie rozumiem tego naprawdę. Raz dostaję, raz nie. Dobra, dawaj. Stajesz na maksa tam. No widzisz, skok ci nic nie da. Jesteś żałosnym stworzeniem. Sans jest koksu. Nic mu nie zrobisz. Chyba że podejdziesz, to dostajesz one shota i... <laughs> Dobra, poczekajmy sobie, niech się trochę zrespi. O! I teraz bym chciał... To był błąd, że się ruszyłem. Odejdź. Odejdź, proszę cię! No nie! Odejdź! Odejdź! Kurde. Nie wiem, raz mi idzie, raz nie. Dobra, no. Ja wam dziękuję za oglądanie. Ja się troszkę poduczę poza odcinkiem, żeby tutaj was nie denerwować, bo pewnie się <laughs> denerwujecie, jak ja tutaj gram. Także dziękuję wam za oglądanie. Do zobaczenia i pa pa.